Siema wszystkim, w dzisiejszym odcinku nowy produkt. Jest to produkt od Wrapstera, od Mateusza. Iron Cobra jest deironizerem. Ja go sprawdzę na felgach. Na samym wstępie chciałbym Wam tylko zaznaczyć, że temperatura na dworze oscylowała w granicach zero, minus dwa stopnie, także weźcie to pod uwagę. Zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka. Słuchajcie, deironizer, jak wiecie, jego przeznaczenie to usuwanie metalicznych osadów na Waszym lakierze, między innymi chociażby opiłków z klocków hamulcowych, które znajdują się na Waszych felgach. A że felgi bardzo często są jasne, stąd miejsce testu już jest jakby z góry przewidziane. Słuchajcie, na dworze zimno, troszeczkę przymroziło, produkt jest bardzo gęsty, żelowa konsystencja. Jego zapach, no tak, tradycyjnie, troszeczkę zgniłego jaja, ale gdzieś tam da się wyczuć, że próbują się przez niego przebić jakieś, powiedzmy, migdały. Jeżeli chodzi o jego pracę, felgi nie były mocno zajechane, nie miały bardzo dużo tych opiłków, stąd krwawienie było delikatne, ale jak inni testowali, u niektórych było widać, że krwawi mocniej. To wszystko zależy od tego, w jakim stanie są wasze koła. W tym przypadku widzieliście sami.
Kolejną ważną rzeczą jest to, aby zmienić sobie trigger. Na razie triggery Wrapstera nie bardzo pasują do żelowych substancji, także na pewno do Deironizera trigger trzeba zmienić. Ja polecam albo Guala, albo Canyona. Te dwie firmy bardzo dobrze sobie poradzą właśnie z takim gęstym produktem. Efekt końcowy, produkt przy pędzelkowaniu, przy spłukiwaniu niskim ciśnieniem, wiadomo, domyte na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o spłukiwanie wodą z węża ogrodowego, przy samym zaaplikowaniu z triggera widzieliście sami, że felgi nie były domyte. Także produkt może śmiało konkurować chociażby z K dwa, z Rotonem Pro. Także zapraszam Was, zajrzyjcie na stronę Wrapstera, zapoznajcie się z jego gamą produktów i może znajdziecie tam coś dla siebie. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!